Witajcie, ja jestem Zetie i dzisiaj będziemy grali w GeoGuessra, czyli dosłownie interaktywne Google Maps. Jesteśmy upuszczani gdziekolwiek na świecie na Google Street View i naszym zadaniem jest odnaleźć oraz wskazać miejsce, w którym się znajdujemy. Im bliżej tego miejsca wskażemy, tym więcej punktów otrzymamy. To oczywiście tak wszystko w skrócie, myślę, że więcej się wyjaśnia, jak będziemy już grali, a zagramy sobie dzisiaj w tryb o nazwie Duels, czyli dosłownie pojedynki. Na starcie dostaliśmy przeciwnika z ratingiem ponad 900, czyli całkiem wysokim. I już widzę, że mamy lokację, która wygląda dosyć dziwacznie, natomiast to jest zapewne Islandia. Patrząc przynajmniej na ten teren, który nas otacza. Islandia jest paradoksalnie dosyć sporym krajem, obaj trafiliśmy na szczęście daleko, także jak zauważyliście, ja tych punktów tak dużo nie tracę, bo tracimy punkty, właśnie. Tracimy punkty, które są w zasadzie różnicą punktów, które obaj zdobędziemy. Osoba, która zdobędzie mniej, traci tą różnicę. I tak aż ktoś będzie miał 0 punktów. W następnej rundzie jesteśmy gdzieś w kraju skandynawskim i to wygląda mi na Szwecję, przynajmniej patrząc na te całe otoczenie i na język. Także swobodnie klikamy sobie gdzieś tutaj. Dokładnie tak, to był Sztokholm. Także ponownie tracę tych punktów, ale bardzo niewiele. Tym razem kompletnie nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. To wygląda trochę jak Europa, ale równie dobrze to może być jakaś Ameryka, Nowa Zelandia, coś takiego. No nie mam tutaj dużo czasu, żeby zgadnąć, więc musimy w cokolwiek strzelać. Wydaje mi się, że rozsądny gest będzie na przykład w Czechy, także gdzieś sobie tutaj zaznaczymy. On też do końca pojęcia nie miał, może znalazł gdzieś francuski czy coś, zaznaczył Luksemburg. Mimo wszystko ja trochę tracę, ale ponownie nie aż tyle, żeby jakoś rozpaczać. Nie rozpieszczają nas te lokacje do końca, jeżeli chodzi o ilość informacji, które możemy wykorzystać. A więc ponownie musimy zgadywać. Niech będzie Szwecja, czemu nie? Jesteśmy gdzieś tutaj na wysepce nawet szwedzkiej. Tym razem ja minimalnie bliżej, ale to tylko 190 punktów różnicy. I tak słuchajcie, minęły 4 rundy i w rundzie piątej mamy leczenie. I to jest jedyna tak naprawdę runda z leczeniem, w której mamy szansę trochę tych punktów zdrowia odzyskać. Tutaj mieliśmy język niemiecki, więc pytanie, czy jesteśmy tak naprawdę tylko w Niemczech, czy w Austrii. A nie widzę tutaj nic, co by nam wskazywało na to, że jesteśmy w Niemczech, więc zakładam, że to będzie raczej Austria, chociaż zauważyłem napis .de, czyli Niemcy. Chcemy strzelić w Hamburg, możemy strzelić w Hamburg. Nie zdążyłem strzelić w Hamburg, ale to był Hamburg. Także gdzieś tam pojawiła się ta intencja i tak ponownie jesteśmy minimalnie bliżej. To nie był Luksemburg. I od teraz, od rundy szóstej zaczyna się mnożnik. Czyli ten damage, który dostajemy, jest mnożony razy 1.5, w następnej rundzie razy 2, w następnej rundzie razy 3, no nie 3, razy 2,5 i tak dalej, i tak dalej. Co my tutaj mamy na tym oznaczeniu? Nie znam tego słupka kompletnie, bo też możemy, słuchajcie, uczyć się takich rzeczy jak słupki, możemy się uczyć takich rzeczy jak języki, wszystko, co nam pomoże, żeby takie rundy wygrać. A tutaj jesteśmy w Europie, tyle na razie wiem, ale nie wiem do końca gdzie. Tutaj mamy trochę inny słupek, który wygląda litewsko, ale to nie jest Litwa. Gdzie jeszcze był taki słupek? Gdzieś na Bałkanach, z tego co pamiętam, i kamera bardzo nie pozwala mi się ruszać. Także musimy strzelać. Pamiętam chyba, że w Macedonii był taki słupek. Albo w Słowenii? Nie pamiętam gdzie. W Macedonii. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie mogłem się zdecydować, zdecydowałem się na właściwy kraj, także tutaj nam się udało. Po raz kolejny Europa. A tutaj mamy .cz. Naprawdę nie daje nam kolega ani chwili czasu, żeby się zastanowić, czy możemy coś tutaj jeszcze znaleźć. Chyba nie. Chyba nie na tyle szybko, żeby coś zaznaczyć i strzelić lepiej od niego, także strzelam w środek. To było dosłownie nad Pragą, także ponownie kilkaset punktów do przodu, 600 nawet. Ten damage jak na siódmą rundę jest stosunkowo niewielki u nas obu, ale spodziewam się, że za chwilę ktoś z nas popełni jakiś istotny błąd i tutaj może się to wówczas skończyć. A to wygląda jak jakiś kraj... A właśnie, jakiś kraj bałtycki. Tylko jaki, bo kompletnie nie poznaję, jaki to jest język. Szukam tutaj jakichkolwiek poszlak poza tym. Najlepsze by były jakieś banery reklamowe, ale nic takiego nie widzę. Tutaj mamy coś, co wygląda jak litewski, U z ogonkiem, czyli jesteśmy zdecydowanie na Litwie. Możemy tutaj w miarę bezpiecznie sobie kliknąć i zobaczyć w sumie, czy tak samo uważa nasz przeciwnik. A on nie, on strzelił w Bułgarię. I to może być wystarczająco, aby go pokonać w tej rundzie. Wygrywamy naszą pierwszą gierkę, także naprawdę fajnie. Nie było łatwo aż do tego momentu, ale się udało. Druga gra i to nie będzie gra prosta, ponieważ nasz przeciwnik ma dosyć wysoki rating. Ja z nim już grałem parę razy i jeszcze chyba nigdy z nim nie wygrałem. Także tutaj nawet nie mam pojęcia, co to może być do końca. Ruch mamy prawostronny, także wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś Meksyk, Stany Zjednoczone na granicy. Nawet tutaj niżej. Tutaj niżej. On na szczęście też nie strzelił, ale trochę mnie dojedzie z punktami. Tutaj jakieś w ogóle są napisy na ziemi. To ktoś sobie po prostu pomazał, także to wskazówka nie będzie, ale mamy i... Właśnie, co my tu mamy? Trzy pasy na znaku. Spróbujemy znaleźć jakiś język albo coś takiego. Tam widziałem samochód policyjny, ale już sobie go zignorowałem. I mamy cyrylicę, ale co to może być za kraj? Czy to jest Bułgaria? Czy to jest jakaś Macedonia? Czy to jest coś takiego? To chyba nie jest Rosja, ale nie mam pewności. Nie wydaje mi się. Ukraina może? Nie wiem.
To była Rosja. I to bardzo daleka Rosja. Z jednej strony mogę się bardziej postarać, ale z drugiej mam już takie nastawienie, że w sumie to kurczę, przegrałem już trochę. Tym bardziej, że runda ledwo się zaczyna, on już gesuje. No tutaj jest krajobraz trochę jak z Bułgarii i to w sumie jest nasza jedyna wskazówka, także klikamy sobie w tą Bułgarię. Byliśmy dosłownie chyba 5 metrów bliżej od tego chłopa. Czy możemy zobaczyć tutaj cokolwiek użytecznego? No nic specjalnie użytecznego. Wiem, że jestem Norwegia albo Szwecja, bo są europejskie tablice. I tam widzę chyba nawet morze. Dobra, kliknijmy sobie w Szwecję, w Sztokholm, chyba tutaj gdzieś jest. Ale to była Norwegia. Okej, Trondheim. Mamy od razu żółte tablice, żółte blachy. No to wygląda po prostu zwyczajnie jak gdzieś tam Holandia, czyli Niderlandy, w zasadzie nie Holandia, chociaż może okazać się, że jest to i Holandia. Ale proszę bardzo, jesteśmy dosłownie obok Amsterdamu. Mamy followcara nigeryjskiego, czyli w Nigerii jesteśmy. Ja tych regionów Nigerii kompletnie nie znam, mam nadzieję, że on też nie, bo w przeciwnym razie może ze mną solidnie wygrać. I na szczęście nie strzelił dokładnie, ale ponownie jest trochę do przodu. Natomiast jeżeli będziemy w każdej rundzie obrywali, no to nie powinniśmy z nim wygrać. Tu jest tablica na Zagreb, czyli Zagrzeb. Zobaczymy jak długa druga tablica, na co wskazuje. Nie widzę na co, ale możemy sobie po ten Zagrzeb gdzieś strzelić. Teraz mamy to w tamtym kierunku, czyli w teorii powinniśmy być z tej strony miasta gdzieś. Albo nie, albo być zupełnie gdzieś indziej. Pewnie. Czemu nie? Ruch jest na pewno prawostronny i mamy tutaj jakieś napisy, które chyba są po hiszpańsku? Nawet nie widzę, szczerze mówiąc. Jakaś pojedyncza żółta tablica, ale to jeszcze nie jest żaden powód, żeby się tym sugerować do tego, gdzie my możemy być. Autko mamy białe i mamy typowe tablice dla chociażby Argentyny czy Chile. Także możemy strzelić sobie w Santiago, ponieważ w Argentynie białego auta, z tego co mi się wydaje, w ogóle nawet nie ma. Także jesteśmy pewni, że to jest Chile, nie wiemy tylko jakie miasto. Było to bardziej na południe, Los Angeles, no to prawie jak Stany Zjednoczone. Strasznie widzę coś, dziwna kamera jest. Nie zależy to od generacji raczej, ale po prostu jakieś dziwne barwy. I tutaj mamy napisy po angielsku. Chociaż ich nie rozczytam, bo niestety jakość mi na to nie pozwala. Ale mamy żółte blachy z tyłu, więc zakładam, że jesteśmy po prostu w Wielkiej Brytanii. W którym miejscu nie wiem, ale zważywszy na obecną sytuację, chyba dobrze by było strzelić na przykład w Isle of Man. Możemy tam być, nie byliśmy tam, trudno, musimy ryzykować, żeby spróbować coś ugrać, bo w przeciwnym razie po prostu przegramy. Jak widać, przegraliśmy i tak.
No chyba ta porażka w ostatniej grze była dosyć nieuchronna, ponieważ tak graliśmy nawet z tym nastawieniem, że przegram. Ale teraz skupmy się na tej grze, ponieważ widzę już, że jesteśmy na Islandii i mamy taki właśnie kładzik. Nie pamiętam, w której on miejscowości był dokładnie, ale to chyba była ta miejscowość? Coś takiego? Albo jeszcze była ta miejscowość na S. Któraś z tych tutaj. Pamiętam, że gdzieś w tej zatoczce. Także jak strzelimy tutaj, to nie powinno być źle. No nie, byliśmy tutaj niżej, dokładnie tak, Sisimiut. Miejscowość na S, o której wspomniałem. Gramy teraz dla odmiany z facetem, który ma chyba 500 ratingu, także trochę niżej, ale i z takimi już zdarzało mi się chyba <laughs> przegrywać, więc tutaj bym się nie zdziwił, jakby coś takiego się stało. Widziałem natomiast, że jest słup, który jest dosyć charakterystyczny dla między innymi Węgier. Także zakładam, że możemy być gdzieś na Węgrzech. Zaraz sobie to potwierdzimy zresztą. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest węgierski busik na znaku i mamy też węgierski język poniżej, także możemy sobie tutaj bezpiecznie strzelić. W ogóle ta meta na busy na znakach jest dosyć niedoceniona moim zdaniem. Udało mi się tego całkiem nieźle wyuczyć. I jeżeli nie ma tam języka w pobliżu, to jest to naprawdę przydatne. Tutaj nie mam do końca koncepcji, gdzie możemy być nawet. Europejskie blachy, okej, to jest coś, ale tego się w sumie domyślałem. Tylko teraz pytanie, w jakim kraju? Stanisław Kopecki, co to jest? To wygląda jak R, z tym to chyba wygląda jak Czechy albo Słowacja ewentualnie. Jeżeli to są Czechy, to pamiętam, że w Słowacji nie ma tego białego paska na obramówce znaków, także możemy chyba strzelać sobie właśnie w ten kraj. I jesteśmy na samej północy. A tutaj strzeliliśmy bardzo podobnie, także nawet minimalna strata punktów dla mnie. Uwielbiam takie lokacje po prostu. A co to jest? No coś tam. No entry, okej. Czyli to jest zapewne Wielka Brytania albo nie Rumunia, Irlandia. <laughs> Musimy sobie tylko pojechać tutaj i mamy od razu żółte blachy. Okej, czyli ostatnio strzeliliśmy w Isle of Man, no to po prostu tym razem chyba bezpieczny guess. Strzelamy sobie w główną część tego kraju i jesteśmy na Jersey. Okej, na Jersey. Miałem też przez moment taką myśl, że możemy tam być, ale mówiłem, strzelamy bezpiecznie, strzeliliśmy w główną część Wielkiej Brytanii, w główną wyspę i się jakoś specjalnie na tym nie przejechaliśmy. Teraz mamy rundę z leczonkiem, czyli mamy okazję się podleczyć trochę. Chociaż w sumie nie my, bo my mamy dosłownie 95 mniej życia. To bardziej nasz przeciwnik potrzebuje leczenia, ale myślę, że możemy mu trochę dać czasu, czemu by nie. Sobie poszukamy, gdzie możemy być. To jest chyba żółty, tylko tak słońce pada. Jeżeli tak, to jesteśmy gdzieś w Chorwacji.
A przynajmniej na to się zanosi. Także strzeliłbym sobie gdzieś w te rejony bardziej południowe. Gdzieś tutaj, praktycznie idealnie. Polska to nie była, ale jeszcze dzięki temu, że to jest runda z leczeniem, ma nasz przeciwnik okazję zagrać w kolejnej rundzie. Bardzo ciekawe w ogóle są zielone blachy tutaj z tyłu. To jest dosyć niespotykane, a ja nie zdążyłem jeszcze się określić, gdzie możemy być. On już zgaduje. No dobra, gdzieś w tym rejonie raczej mogły być Zjednoczone Emiraty Arabskie, czemu nie? Strzelmy sobie. Jesteśmy tutaj pod Sharjah. On był trochę bliżej, strzelił centralnie w sam Dubaj. Natomiast tutaj mamy coś, co wygląda dosyć jak Singapur albo przedmieścia Singapuru. Właśnie, mamy tutaj te znaki tradycyjne dla Singapuru, czyli właśnie zielone znaki z białymi napisami. Tradycyjnie można szukać, gdzie to jest dokładnie, bo mamy wszystkie informacje, które są potrzebne, ale Singapur jest na tyle małym krajem, że po prostu najłatwiej strzelić gdzieś w środek i w sumie wygrać tym samym całą gierkę, ponieważ pan tutaj strzelił w Kuala Lumpur, Kuala Lumpur to nie było. Nie wiem, jakim cudem w odstępie dwóch gier trafiamy na tego samego chłopa. Tutaj od razu przynajmniej wiemy, że jesteśmy w Nowej Zelandii po znaku. Spróbujemy się odkuć, spróbujemy się postawić i nawet jeżeli nie wygramy, no to tym razem zagrajmy jakoś konkretniej, ponieważ mamy szansę na rewanż, a to się nie zdarza często. Tutaj byliśmy w miejscowości, której nawet nazwy nie widzę, Blenheim, czyli nie byliśmy nawet na północnej wyspie, ale w każdym razie gest to nie był zły, ponieważ nasz przeciwnik strzelił podobnie jak my. Tutaj mamy Karmetę, ok, i mamy napisy, które są bengalskie, także jesteśmy w Bangladeszu. Możemy gdzieś tutaj sobie również zaznaczyć w okolicach Dhaki, na ogół gdzieś tam są wszystkie lokacje. Ponownie bardziej na południe, ale również tam ponownie zaznaczyliśmy praktycznie to samo miejsce, także bez problemu. Flaga Tajlandii, także widzę, że każda runda na razie jest szybka i przyjemna, co nie oznacza, że to będzie trwało. A tym bardziej, że to dopiero teraz trwają te początkowe rundy, a w tych początkowych rundach przeważnie, nawet jeżeli stracimy trochę życia, to nie stracimy aż tak dużo. A w tym przypadku nawet zadajemy. Tutaj mamy bardzo japońską rundę, japońskie blachy, japoński słupek, low cam tak zwany, czyli niska kamera w stosunku do innych krajów, praktycznie na wysokości dachów samochodów. Gdzieś klikamy sobie bezpiecznie w Tokio. Ostatnio robiłem z tym właśnie przeciwnikiem dosyć ryzykowne gesy i się na tym przejechałem, także tym razem zagrajmy sobie spokojniej, a może nawet uda nam się wygrać. Kto to wie? Spróbujemy sobie nawet gesnąć jakoś szybko.
Nie wiem, co to może być, ale wygląda to dosyć bałtycko. No nie, to nie są kraje bałtyckie, ale nie potrzebuję w ogóle się leczyć praktycznie. Także i tak się przekonamy. Chociaż nie, dobra, to była Łotwa. Strzeliłem losowo w Łotwę, nawet się nie upewniałem, że to jest Łotwa, ale trafiłem dobrze. Co to jest? To jest lotnisko! Co my <laughs> robimy na lotnisku? Dlaczego jesteśmy na płycie lotniska? A najgorsze jest to, że wszystkie samochody na lotniskach mają napisy po angielsku, więc nic nawet z tego nie wyczytamy. Boże, gdybym ja znał lotniska, to by było naprawdę fajnie. Jakie tu mamy tajskie? Tu mamy Air Austria chyba? I mamy jakieś irlandzkie linie lotnicze to są bodajże, więc możemy strzelić w Dublin, jeżeli jest bardzo dużo samolotów tego typu. No, jest ten Shamrock, czyli ta koniczyna, czyli najbardziej irlandzko jak się da. Jest jeszcze Delta, ale to akurat nas nie ciekawi. Także to był dobry guess. Zgadliśmy właśnie po samolocie i zadajemy 4000 damage'u. To był naprawdę, naprawdę dobry guess. Oczywiście przeciwnik będzie się starał teraz odkuć, ale ja już widzę, że to jest Izrael. Także chociaż trochę mu tych szans na odkucie się zabiorę. Strzelając trochę szybciej od niego. Myślę, że on wie, gdzie jesteśmy, raczej na pewno wie, gdzie jesteśmy. Tylko pytanie, jak dokładnie, bo ja strzeliłem w Tel Awiw, on strzelił trochę na obrzeżach, ponownie minimalnie bliżej, ale to nie jest na tyle, żeby jeszcze go wykluczyć z gry. Musimy jeszcze mu zrobić 2000 obrażeń i kompletnie nie mam pojęcia, jak to zrobimy. Tu mamy coś, co wygląda bałtycko dosyć, tym bardziej, że tu jest to O, kreska nad O. No come on, jeszcze jakaś tabliczka, jeszcze jakiś napis by się przydał. Tu coś mamy, dobra. To jest węgierski. Język węgierski, klikamy w Budapeszt. On zaznaczył dokładnie tą miejscowość. Dokładnie ta miejscowość. Także próbuję się odkuć teraz. Nie dajemy mu za dużo okazji. Teraz chyba też mu nie damy, bo to ponownie powinien być Bangladesz. Albo Ghana, okej. Myślałem, że to Bangladesz, ale jest ta tasiemka na samochodzie, także tutaj jest Karmeta. Klikamy sobie gdzieś w Kumasi, niech będzie, czemu by nie. On był nawet trochę bliżej, strzelając w centralną część kraju. Dobra, jest znak po prawej stronie, więc mamy ruch prawostronny, co mi nie pomaga, bo początkowo mi to wyglądało jak jakaś Nowa Zelandia czy coś. Więc teraz się zastanawiam solidnie, gdzie my możemy w ogóle być. Ale na szczęście o tyle dobrze, że chciałem powiedzieć, że on też się zastanawia, ale już się nie zastanawia. Także będziemy musieli strzelać. Nie wiem, co to jest. Są jakieś słupki, które wyglądają dosyć azjatycko. Jeżeli jest prawostronny, to możemy być w Kambodży. I byliśmy w Kambodży, dosłownie na samym obrzeżu. Tutaj on ponownie trochę lepszy, ale udało nam się wyratować w tej rundzie. Dobrym guessem, jakby nie patrzeć. A tutaj jest Ameryka Południowa, a przynajmniej łacińska. Biały samochód, jeszcze nie wiem, jaki to jest kraj.
Więc ponownie będę musiał się pokusić o jakiś strzał. Ekwador albo Meksyk. Zostańmy przy Ekwadorze. Zobaczmy, co się stanie. To był Meksyk. To był niestety Meksyk i na tym naszą przygodę kończymy. W każdym razie dajcie w ogóle znać, czy tego typu content wam się w ogóle podobał, zostawiając łapkę w górę albo jakiś komentarz. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie. No i cześć.